Wczorajszy mecz to jest tylko jedno wydarzenie, tak? Krótkie w historii, mające może pewne konsekwencje, ale myślę, że wczorajszy mecz nie ma większego znaczenia jakby w oglądzie całej sprawy, bo sezonowi, jak i drużynie, jak i przyszłości, dla przyszłości trzeba spojrzeć w większą perspektywę. No wczoraj przegraliśmy mecz, który nam się nie ułożył, w którym wydawało nam się, że jesteśmy w stanie nawet w trzeciej kwarcie dojść. Nie doszliśmy, przegraliśmy. Gdzieś tam chyba te trójki Florensa w pewnym momencie wyglądały tak, jakby to nie on je rzucał, ale jakaś tam ręka z tyłu jeszcze mu pomagała. Przegraliśmy mecz, ale to nie jest najważniejsze. Dla mnie najważniejsze jest to, czy byliśmy w stanie zagrać jak drużyna, bo tak już powiedziałem przed chwileczką, gdybyśmy przegrali 17, to co byśmy się cieszyli? To jest głupie. Też byśmy przegrali mecz, też byśmy nie wytrzymali pewnego tempa, też byśmy byli gorsi. Natomiast się umówiliśmy w ten sposób. No mi się akurat ta formuła mniej podoba niż taka formuła, jak była w poprzednich latach, czyli do dwóch zwycięstw, bo to tak trochę w tamtym roku pierwszy mecz ustawił zawody. Tutaj tak naprawdę też powinien według mnie być taki trzeci mecz, który by rozstrzygnął, no bo koszykówka jednak to nie żużel i piłka nożna i ma trochę inne zasady.
Czy ja dobrze słyszę, czy rozumiem, że ten brąz nic by nie zmienił w kontekście całej oceny sezonu?
Nie, bo co to ma? Pan, ja myślę tak, dla mnie sukcesem ostatnich lat jest to, że jesteśmy cały czas w półfinale. Bo to świadczy o tym, że drużyna i klub ma jakiś stały poziom. To, że w jednym roku wygramy, w drugim przegramy, no a my naprawdę wierzymy w to, że co roku będziemy wygrywać? Że cała to jest taka dyscyplina, że 16 drużyn gra, a tylko Stelmet wygrywa? No wiadomo, że nie. I to każdy sobie zdaje sprawę. Wiadomo, że trzeba być ambitnym, trzeba dać wsparcie drużynie, trzeba czasami z miną pokerzysty powiedzieć, że Turów puchnie. Mógł spuchnąć, mógł nie spuchnąć. Mogliśmy z Filipowskim przegrać. Wiele rzeczy mogło się nie zdarzyć. Pamiętamy rzut Piotra, tak, w tym meczu. Numer to był 4 w Czarnych Słupsk. Gdyby on nie wpadł, nie mielibyśmy brązowego medalu, nie wystartowaliśmy w Eurocupie i mogę powiedzieć, że nie mielibyśmy w następnym roku złota. To wszystko jest bardzo mały ciąg zdarzeń. Wczorajszy mecz na pewno kończy pewną epokę dla mnie. Na pewno trzeba powiedzieć jasno, że pewien projekt pod tytułem 80 minut najlepszych Polaków na parkiecie się skończył. Zdecydowała o tym liga. Dzisiaj może być 0 minut Polaków na parkiecie. Może być 5 amerykańskich braci, którzy będą grali 40 minut i będą takie kluby, które tak będą robić.
No więc trzeba się do tego dostosować, my musimy się do tego przygotować. Dla mnie najważniejsze jest, co chce Zielona Góra, co chce kibic, czy my chcemy najwyższego poziomu, tak jak robiliśmy to do dzisiaj, czy chcemy poziomu, bijemy się o play-offy, a może wystarczy nam grać w lidze i walczyć przed spadkiem.
Jaki panu projekt by się najbardziej podobał? Tych Polaków, Amerykanów, młodych braci, czy jaki?
Wie pan co, no, znaczy, wie pan co, ja jestem przede wszystkim za, i to jest mój problem, stały w uczuciach, tak? Znaczy, myślę, że najważniejsze, żebyśmy budowali coś, co da ludziom przyjemność, co da młodzieży przyjemność, co da pewnych idoli, da pewnych bohaterów, dzięki czemu dzisiaj Łukasz Koszarek ma iluś tam naśladowców i w SKM-ie, w Green Starze mamy boom na koszykówkę, wybudowana nowa hala na Ameli w odpowiedzi na to, to jest to. Wiemy dobrze, że jak Zastal był w pierwszej lidze, jak dołowaliśmy w drugiej lidze, to był kryzys tak samo w SKM-ie, co zaskutkowało tym, że była duża pokoleniowa przerwa. No, Filip Matczak jest ostatnim zawodnikiem, który, i to wyjątkowym, który gdzieś tam się pojawił w Ekstralidze jako wychowanek Stelmetu, czy Zastalu w tym momencie, tak? Więc w związku z tym to jest coś, co napędza przyszłość, to na pewno daje radość, natomiast ja uważam, i to jest moje zdanie, wczoraj byłem na tym meczu w Gdyni. I wiecie, co było najsmutniejsze? Nie to, że myśmy przegrali, tylko tam było 1000 osób. Na meczu w Zielonej Górze, mogę powiedzieć z całą stanowczością, przez ostatnie lata, przez ostatnich 8 lat nie było meczu, na którym byłoby tak mało ludzi, jak w tym meczu o brąz, więc ja życzę Asseco wszystkiego najlepszego, ale dzisiaj ten projekt jest niestety bez kibiców.
Zapytam, no to właśnie, kibice, bo to ładnie przeszliśmy płynnie tutaj.
Tak. Mhm.
Jak pan zareagował na to, że dzisiaj kibice rano obwieścili, że nie wezmą udziału, nie będzie meczu, przyjdą, podziękują, każdy właściwie indywidualnie, ale nie będzie tego, co było planowane, tak, jeszcze 2-3 dni wcześniej.
Znaczy powiem tak, różnimy kibiców i klub kibica, tak? Tu klub kibica.
No myślę o klubie kibica.
Powiem tak, żałuję szczerze, że jakieś, nie wiem, 4-5 dni temu, nie pamiętam, kiedy ustalaliśmy, co będziemy robić na pożegnanie, mówię, słuchajcie, dajmy przyjemność, niech klub kibica, który bardzo szanuję i doceniam, zagra ze swoimi przyjaciółmi z boiska. Niech się zmierzą, niech se pokażą, kto jest lepszy, może niech sobie udowodnią, może kto jest słabszy. To zaproponowałem, wie pan, dzisiejsza sytuacja dla mnie, mi było przykro z punktu widzenia nie mojego, bo to nie dla mnie. Ludzi, którzy tu przyszli, zawodników, bo co, we wrześniu zaczną ich kochać? Jak to będą ci sami? Wie pan, przyjaciół poznaje się w biedzie. Takie jest moje zdanie i tego nie zmienię.
Okej. Co z trenerem po takim sezonie, który, no chyba nie ukrywajmy, był rozczarowaniem, tak?
Czy on był rozczarowaniem? Tak jak powiedziałem, ja trochę patrzę zimniej na to, w sensie takim, że było 5 drużyn, które mogło zdobyć mistrza Polski. Z tego zdobędzie jedna. My jesteśmy na czwartym miejscu. Jest jeszcze Stal Ostrów, tak? Czyli nie jesteśmy najgorsi. Ja wiem, że to jest małe pocieszenie, ale mimo wszystko trzeba w każdej sytuacji szukać też dobrych stron. Co mogę powiedzieć, tak? No, trener na pewno zdaje sobie sprawę, że zawiódł. Takie jest moje zdanie.
A jest pan tego pewien?
200%.
Bo mówi inne rzeczy, mówi o tym, że marzec, kwiecień, że Liga VTB, że to miało bardzo duży wpływ, bo nie mógł trenować z drużyną tak, jak mógłby trenować i że jakby to nie wpływało, to byłby wynik lepszy, tak logicznie można rozumieć.
Jak się
Tak?
Czyli pan co, no ja myślę tak, że no każdy broni się jak umie. Ja się nie mam zamiaru bronić, bo nie mam przed czym. Na pewno nie widać było po naszej drużynie, że byliśmy słabsi fizycznie, że nie wytrzymaliśmy kondycyjnie i że ta drużyna jakby zawiodła pod kątem to, co mogę powiedzieć. Pamiętam taki finał z Turowem, kiedy faktycznie było, pamiętam, byliśmy dużo słabsi fizycznie. Pamiętam, Łukasz Koszarek wyciągnął jeden mecz, to był rzutami wolnymi na zwycięstwo i wtedy wiem, że nie mieliśmy siły, tak? Mieliśmy drużynę, która była zdziesiątkowana. Mogę powiedzieć, że w zeszłym roku, jak skontuzjował się Florence i Łukasz został sam i nie mógł przeprowadzić piłkę przez połowę, to mogę powiedzieć, że zdecydowanie, zdecydowanie w tamtym roku zabrakło nam wtedy też Tomasa Kelatiego, zabrakło nam w tamtym roku Jarka Mokrosa.
Jarka?
Natomiast w tym roku myślę, że we wczorajszym mecz mogliśmy grać według mnie 80 minut i nie byłoby po to naszych zawodnikach to widać, że to było widać. To akurat wczorajszy mecz to był typowy mecz w głowie, a nie w nogach. Więc to Arka była zdziesiątkowana i to Arka, mogę powiedzieć, była źle przygotowana do play-offu z mojego punktu widzenia. Oczywiście tylko nie mówię, żeby komuś dokuczyć, tylko chciałem powiedzieć o tym, że to my naprawdę mieliśmy wczoraj widać 12 zawodników do gry, w pełni przygotowanych, żaden nie był kontuzjowany, więc wydaje mi się, że te wszystkie opowieści o tym, że ilość meczy przekłada się na większe zmęczenie, mogę równie powiedzieć za niektórymi zawodnikami, że najbardziej męczące są treningi.